Hej, cześć, witajcie, z tej strony Loki, witam was w kolejnym już odcinku, oczywiście zagrajmy w Resident Evil siedem Biohazard, kontynuujemy, no i słuchajcie, w poprzednim odcinku tutaj <clears throat> rozbiliśmy się łódką, nie wiem, coś nas złapało, no i teraz gramy Miją. I co my mamy? Co to jest? Dziwna butelka, którą znalazłem w kieszeni po przebudzeniu w domu Bakerów, prawdopodobnie jest ważna. Aha. E, czekaj, tak, tak, chcę ją obejrzeć. Co to jest? E zero zero jeden. To jest jakiś... Aha. Czyli Mia to miała w kieszeni, jak się obudziła w tym domu Bakerów, ta? Okej. Boże jedyny. No dobra, słuchajcie, kontynuujemy właśnie, bo jesteśmy Miją, bo się rozbiliśmy i musimy teraz znaleźć Ethana. Ile my mamy? Raz, dwa, trzy, cztery. Aha, mamy jakby niecały ekwipunek swój, bo... Znaczy no, mieliśmy takie chyba pięć slotów, nie? Jakby tak od góry do dołu. Nie wiem, czy mamy taki pełny... Nie, mamy trochę mniejszy ekwipunek chyba. Ale co z tego, że mamy mniejszy ekwipunek? Nie mamy nic w tym ekwipunku. No i dobra. No i teraz coś czuję, że z... będzie się zaczynał znowu strach i to mega ogromny, ponieważ nie mamy czym się bronić. Niestety. Tędy. <clears throat> No i dobra, chyba idziemy... Idziemy tutaj do tego Titanica, który się tu rozbił na bagnach. Ty. A to Ethan chyba leży, tak? Czy nie? Bo to biała koszula. To Ethan? Halo? Tak, to Ethan. Ma to gówno na, na, na ręce.
Ethan!
Co się dzieje? Co jest? Dobra, cicho, kobieto, nie... What the... Eee... <coughs> Aha. I co? Aha! I Ethan nie żyje, tak? I on po prostu umarł, tak? I już go nie ma, tak? No to chociaż kurde lód by mógł dropnąć, jak w Fortnite normalnie. Ten chłop umiera i ten, i co? I zrzuca swój lód, no to chociaż swój lód by mógł dać, no. Ethan. Ale jak kurde... Nie no, ale to jest raczej niemożliwe, że on nie żyje. Nie, akurat w to nie wierzę, no bo przecież... E, ósemka, w ósemce się chyba też gra Ethanem. Albo nie? Nie, no chyba Ethanem się gra w ósemce. O Boże, czemu ty chcesz to otwierać, kobieto? Boże, dlaczego? <clears throat> Jezus. Mhm.
<laughs> Dlaczego? O, oczywiście. Niech te drzwi się nie zamykają, proszę. Ścieka w ogóle coś z tego. Z sufitu. Fujka. No i oczywiście, że się drzwi zamknęły. O Jezus. Boże. Ja pierdzielę, jak tu jest creepy! Czemu? Znaczy czemu? No się głupio pytam, czemu jest tu creepy. Przecież chyba widzę, mam oczy, nie? O Jezu. <clears throat> Mamy jakieś... Dam radę to otworzyć? Nie. Co jest? Jak się wystra... Boże. Co to było? Halo?
What was that?
No właśnie! Co to było? Halo? Halo, mi, mi odwala? Halo? Mia? Houston? Czy wszystko z tobą ok? O matko jedyna. Dobra, przyspiesz może trochę. Bo kurde wle... Dobra, może jednak nie. Są schody, to ja po schodach wolę iść powoli. <clears throat> Boże jedyny. Uff, Boże! No dobra, ja wam tylko przypomnę, że jeśli odcinek wam się spodoba, no to możecie zostawić łapkę w górę. Zapraszam do tego. Co to jest? Halo, tu są ludzie w tym, to znaczy, to chyba ludzie. No, jakieś ciała są. To jest z ciał zrobione w ogóle? Ja pierdzielę. Boże jedyny, fuj. Ja nie mogę. No, co jest zrobione z ciał, to nie wiem, to już nie wygląda jak ciało. Nie mam pojęcia, idę stąd, naprawdę. Czemu ty tu włazisz? Ja naprawdę nie wiem, no. Myślę, że mniejsze prawdopodobieństwo, że nic cię nie zabije na tej plaży, na której się rozbiliśmy, niż tutaj, no. <laughs> Dlaczego ty to robisz, kobieto? No, coś tak czułem, że... No, oczywiście, że nic tu nie ma, no. Ja nie mogę, te dźwięki. Znowu będą mnie trollować. <clears throat> Jezu!
They're dead. They're all dead.
Co to się dzieje? Halo?
The engine room. What the fuck are you talking about? She killed them all!
Co?
Fuck.
What?
What the hell is going on? We need some weapons.
Is there any weapons on this ship? I, I, I don't know, but... Look, let's go this way. Maybe we can get out of here.
Okej, czyli tamtędy, żeby się wydostać, tak? Co? Może należy do załogi, no okej. Okej, tego chyba nie otworzymy. Jest tablica. Co to jest? Spray jakiś? Co to jest? Nie wiem. <clears throat> O mój Boże. No dobra, no. Nie wiem, co się dzieje, ale... Ten członek załogi mówił, że tędy się niby da wydostać stąd. Mm. Więc może jakaś, wiecie, na tym frachtowcu jest jakaś mini łódka. Gdzieś tutaj taka, wiecie, łódeczka, którą damy radę stąd uciec. <clears throat> Kurde, ale co z Ethanem? No bo kurde, no w ósemce się chyba z nim, nim gra, więc on chyba tutaj nie mógł zginąć. Gra mnie troluje. A! Dobra, myślałem, że przede mną teraz coś będzie, jak tak zeskoczyłem. Mamy save'a, dobra. Ojej. Co to się dzieje? O Jezu. O nie, no da się otworzyć. Myślałem, że się nie da. She co? She's not my... Ona nie jest moim dzieckiem. Mhm. A! <clears throat> No może się przed czymś tu ukrył, ja się trochę cykam teraz. O matko jedyna. Lista członków załogi. Kapitan Ed Carly, główny inżynier. Dobra, lekarz, radiomechanik, drugi oficer, pierwszy oficer, główny inżynier. Lekarz tu był, to może, nie wiem. <clears throat> Lekarz tu miał jakiś swój pokój i znajdziemy apteczkę, nie wiem. Hmm, a ten, a ten zginął w kiblu. Jest wewnątrz mnie, jest wewnątrz nas wszystkich. What the... Co to? Dobra, ja się teraz nie dam nabrać. To może ja się tu schowam, co? <clears throat> Siema, kolego. Jezu, co ty masz z twarzą? Widzicie to? Boże. <clears throat> Chłop chyba gruby melanż tutaj miał. O, <clears throat> o Jezus Maria. No dobra. <clears throat> Co to za dźwięk jest? A, wychodzimy na zewnątrz. To czy wychodzimy na zewnątrz? No jest tutaj wielka dziurwa. Dziurwa. Jest i kanapa, to może sobie siądźmy, co? Są drzwi, które prowadzą donikąd.
No i idziemy. <laughs> Dlaczego musimy iść dalej? <clears throat> Gazowiec Annabelle, co? Rok bu budowy tysiąc osiemset siedem, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem, całkito, całkowita nożność siedemdziesiąt jeden tysięcy ton, długość dwieście osiemdziesiąt osiem metrów. <clears throat> Jest tu coś jeszcze? Jakaś broń na przykład? No nie wierzę, że na takim statku nie mieli broni, no. <clears throat> Przecież wszystko może się zdarzyć, nie? A!
Little girl, settle.
<coughs> Co to jest?
Are you remembering?
A! Odsuń się ode mnie!
What are you?
Dobre pyta... Nie! <laughs> Jeszcze to nie śmiech, Boże, to mnie akurat rozwaliło. Takie, wiesz, cisza, cisza, idzie sobie. Creepy, nie? Takie hehe. <laughs> Boże. Czym ty jesteś, dziewczynko? I co ty tu robisz w ogóle? No oczywiście, że jej nie ma, no. <clears throat> O Jezus Maria. Dlaczego? Dawać mi jakąś broń. Dobra, drzwi... Jezu, oczywiście tam zamykają. <clears throat> Dobra, no to co, po drabinie chyba. <clears throat> Ja nie mogę. Co tu się odwala? Co to jest za dziewczynka? Nie, ja mam dość. Kończymy odcinek. Kończymy tą serię. Bo już straciliśmy Ethana. Chodzi ktoś. Słyszy, słyszeliście takie... Znaczy, no może nie takie, ale takie flap flap było słychać. O matko. <clears throat> Nie mamy broni w ogóle. Nie mamy Ethana, nie mamy broni. Nie mamy niczego, z wyjątkiem jakiejś durnej fiolki, z którą i tak nie, może, nie, nie możemy nic zrobić, kurde. <clears throat> A co to się dzieje w ogóle z Miją, nie mam pojęcia. <clears throat> Jezus Maria, kobieto!
You said we could be a family.
To czy kobieto, dziewczynko! Co?
What are you talking about?
No właśnie, ty, powali...
Said!
Posrało cię?
Wait!
No ale poczekaj, no!
Please.
Poczekaj, dziewczynka, no. Mia ma sklerozę, no. Ona nie pamięta, co było już trzy minuty temu, no.
I'm tired of waiting.
Jezu.
Aha. Chyba głowa cię boli. Dobra, ja tam nie idę. O, oczywiście, że ja mogę w inne... W inne gdzieś ten... Przejścia przejść. <clears throat> No coś chodzi tutaj! Gdzieś. <clears throat> Nie wiem gdzie. O, chemikalia, super. No skoro dostaję chemikalia, to faktycznie chyba mamy... A! O, chyba cię powaliło! <clears throat> Chyba cię głowa boli, nara! Dawać broń jakąś, szybko! No tak, po cholerę mi ziele! Mogę sobie apteczkę co najwyżej stworzyć. A tego i tak nie rozwalę tutaj tej skrzynki. Dobra, ty. Mamy skrzynkę, więc gdzieś tu musi być broń. Eee... <clears throat> No ale coś tu chodzi. Dobra, to jest takie okrągłe pomieszczenie. Tam jest bydlak śmierdziel. <clears throat> Gdzie my tu mamy jeszcze jakieś... Tam jest... Ale to... What? <clears throat> No dobra. Hm. Dobra. No super! Dzięki, koleżanko. Co? Ty, on tu idzie, ty. Ten bydlak tutaj idzie, ty. <clears throat> Niedobrze. No nie, no ten bydlak na czterech nogach. O, super, tu... No, myślałem, że to w, w ten otwór pasuje. Dobra, tu jest to przejście, gdzie jest... O cholera jasna! Byłeś po drugiej stronie, frajerze! Tu mamy bezpieczne. Tylko gnój mnie goni. Zamykaj to! Zamykaj! <coughs> Boże jedyny. Ej, no nie gadaj, że ich tutaj dwóch. Co to potrzebujemy? To jest wytrych? Nie wiem. Ja pierdzielę, co ja mam zrobić, no? Nie możesz tego chyba pięściami albo swoim grubym dupskiem tego rozwalić, nie? Ja nie mogę, no mam tylko apteczkę, no. <clears throat> Chyba u ciebie w domu. O Jezu, no co ja mam teraz zrobić, jak on tutaj stoi mi pod drzwiami? Zobaczę coś przez to? Chyba nie. Nie no, dwóch ich tam chodzi, pa, tu, tam chodzi jeden, bo tam słyszę go, a tu jest drugi, no. Jest ten bydlak tutaj?
Słyszę go. <clears throat> Kurna, no gdzieś go słyszę, no. <clears throat> Dobra, tu go nie ma, on chyba poszedł tam. Jezu, ale to jest takie głupie, że te drzwi się tak zamykają. Jesteś tu, frajerze? Bo tu jest ten kurde... Tak, tak, tu jest ten gnój, co ten. <clears throat> Dzień dobry, o. Łóżko. A gdzieś tu będzie safe, czy coś? <clears throat> Nie wiem. <clears throat> My coś tutaj znajdziemy? Przewodnik po Amazonce, piękność z Czarnej Laguny. <clears throat> Był tu w jakiejś kieszonce miał pistolet albo nie wiem co. <clears throat> O, mamy okienko. Dzień dobry, okienko, dobra. E, tutaj mamy jeszcze jakieś drzwi. No nie mamy mapy tego miejsca, więc nie, nie wiem. Czy tam coś jest? Nie, jest kolejna skrzynka. <clears throat> Której oczywiście nie zniszczę, bo nie mamy broni. Nawet nóż bym, kurde, chciał. Co tu się stało? Jezu. <clears throat> Dla nas jest już <clears throat> za późno, ale przynajmniej nie mogę ujawnić. Mogę ujawnić to, co się tutaj dzieje. Wczoraj pracowała, pracowałem na nocnej zmianie, więc koło południa uciąłem sobie drzemkę w sypialni. Byłem półprzytomny, gdy doszedł mnie, doszedł mnie śmiech małej dziewczynki. Boże, a może to był, a może to były omamy? Obudziłem się o dziewiętnastej trzydzieści. Na korytarzu słychać było poruszań, poruszenie yy, drew. Co? Drew? Jeden z inżynierów wszedł i powiedział, yy, i powiedział, że pod pokładem coś się dzieje. Może bunt, był blady na twarzy. Powiedział, że zejdzie, aby to sprawdzić, ale nie wrócił. No, zajebiście. Koło dziewiętnastej pięćdziesiąt usłyszałem krzyk, wszedłem do pralni i ujrzałem, jak Clarka zja zjada jakiś czarny potwór. Aha, czyli tam, który tam, ten, który tam jest. <clears throat> Bo tam były pralki w tym pomieszczeniu. To tam pewnie pralnia jest. Kreatura obróciła się i zaczęła zmierzać w moim kierunku, kłapiąc wielkim, wielkimi zębami, jak u rekina uciekłem, wrzeszcząc jak <laughs> mała dziewczynka. W momencie pisania tej wiadomości siedzę i trzęsę się w sypialni, na korytarzach roi się od tych stworzeń, od czasu do czasu dochodzą mnie krzyki, ale nie myślę opuszczać kryjówki. To wszystko napisałem, to, to wszystko, napisałem wszystko, co wiem. <clears throat> O Boże jedyny. Psychostymulanty, dobra. A użyjmy sobie, a co mi tam?
Czy to jest amunicja? Tak, dobra, czyli gdzieś tu może być pistolet. <clears throat> O Jezu, tu kolejna notka. Ale to jest w pomieszczeniu obok. <clears throat> O mój Boże. I ta muzyka w ogóle jeszcze. No dobra, mamy amunicję, ale co mi po tym, jak nie mam jak jej użyć? Yy, tam naprzeciwko jest jeszcze jakiś pokój. Tu jest coś kluczowego chyba, no bo to jest podświetlone takie, a może tam jest po prostu... Jezus, własnego cienia się przestraszyłem. Yy... <clears throat> Dobra, szybko, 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 tu, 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 tu! Jest zapis! Nie wierzę w to! Zamykaj to! O, jak zobaczyłem już ten zapis, to się tak ucieszyłem, ja pierdzielę. No i jest pistolet! Mamy tylko osiem kul, ale dobra, znaczy jeszcze tu są dwa, dobra, mamy dziesięć kul. Ja nie mogę. Oj, kolego, coś ty tutaj zrobił. No dobra, nie mamy za dużo amunicji, prawdę mówiąc. A musimy yy, za zabić tego gościa yy, o tutaj, w tym, o w tym tutaj, w tej pralni, bo tam jest coś kluczowego, albo to jest figurka, nie wiem, bo tam... Nie wiem, co tam jest. Yy, <clears throat> zamykaj to, dobra, yy, zapis, tak. Zapisik. <clears throat> Zapisujemy gierkę. O ja pierdzielę. Yy, dobra. O Boże jedyny. <clears throat> Ja nie mogę, o ja nie mogę, co tu się odwala? Ale przynajmniej mamy broń. Jakbym miał jeszcze więcej amunicji, to bym się czuł jeszcze pewniej. No dobra. <clears throat> Nie wiem w sumie, ile trzeba kul, aby zabić te czworonogi. Bo, z, bo tak to zawsze ze strzelbą je zabijałem. Jest i gaśnica, no gaśnica też może się przydać. Niby, nie? Dobra. Tutaj te krzaczory są. Czy tutaj jest typ? Nie ma go. Ale słyszę kogoś. Dobra, chodźmy tutaj. <clears throat> I gdzie ten typ jest? Tutaj, dobra. On robi sprinta. <clears throat> My go robimy jak chcemy. No ale weź tą rękę, tak?
Już? Tak szybko? Dobra, trzy celne strzały i jelo, dobra. Łatwo. Dobra, co my tutaj mamy? Nie, to nie jest figurka, co to jest? Uniwersalny bezpiecznik. Po cholerę mi jest bezpiecznik. Amunicja? Kurde. <clears throat> Dobra, mamy bezpiecznik, ale... Gdzie ja mam go użyć, ty? Może tutaj, ty? O tutaj może, nie wiem. <clears throat> A może do tych drzwi po prostu. Słyszę, jak jakieś gówno tam się obraca. Wrak statku, ble, ble. <clears throat> Dobra. Eee, albo do tych, albo do tych chyba drzwi. Nie wiem, zobaczmy. <clears throat> O ile tutaj nie będzie teraz frajerów jeszcze tych czworonożnych. Jezu, to światło w ogóle się tak odbija. Tu? Nie. <clears throat> To po cholerę mi jest bezpiecznik. No dobra, może do tamtych drzwi to będzie. Jak przechodziłem wcześniej te... Aha. O, szlak by to trafił, no. <clears throat> No już jeden pocisk poleciał. No, mamy tu dwie kule tylko, zajebiście. Dobra, spieprzamy stąd. A, bo tu jest potrzebny bezpiecznik. Dobra, spieprzamy stąd, już. <clears throat> Och. Dobra, mamy, no i mamy tylko dwa pociski, no. <clears throat> No dobra, idziemy na górę. No, z dwoma pociskami, no nie czuję się zbyt pewnie już. <clears throat> Szczerze mówiąc. Możemy jeszcze wyżej wejść. Niby. Aha, zamknięte z drugiej strony, to zajebiście. No to idziemy dalej, idziemy dalej. <clears throat> Boże jedyny. Co tu się odwala? Trzecie piętro, to też są zamknięte. A były zamknięte, ty, na mapie. Tak przynajmniej pokazywało. Tu mamy save'a, dobra. To, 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 to jak weszliśmy tutaj, mamy save'a, to jeszcze zobaczmy może, co jest tutaj. Czy coś jest w ogóle tutaj? Może amunicja? Aha, to jest w ogóle zablokowane, no dobra. <clears throat> No to nie wejdziemy, musimy iść tam. No niech będzie. No ja mam tylko dwie kule, koleżanko, więc proszę mnie tutaj nie nasyłać na mnie. A, nie mogę do niej strzelić! Mia, ty jesteś tępa czy jaka? Ja rozumiem, że ty masz tylko dwie kule, ale no bez przesady, no. Koleżanka sobie bajkę ogląda, teletubisie lecą, tylko coś telewizor chyba nie chce działać.
Watch it.
What? Why?
You need to remember, so we can be a family.
<clears throat> Dobrze. Róbmy co każę, tylko nie rób mi psikusów. Wiesz, o co chodzi. Nie rób mi tutaj jakiś... Stara kaseta wideo, spoko. Nie rób mi psikusów. Już oglądam, spokojnie. Nic się nie dzieje. Ja to już oglądam, spokojnie. <clears throat> Oglądamy kasetę, widzowie. <clears throat> Przewiń przed wzrotem. <clears throat> No dobra. <clears throat> Co my tu mamy?
Alan, you're getting worse.
O.
She must have infected me during the attack.
Hmm.
And I'm too far gone anyway. Oh.
O, chłop też ma to, to na rękę.
It serves me right. It's my fault she got out.
Yeah, it is your fault. But that doesn't mean I'm gonna let you die.
She didn't attack you.
It's part of her imprinting protocol. I can't believe this is happening.
Here. Take it. It has her tissue samples. You find her. You fix this.
Okay, Evie, where are you?
Okej, czyli ta fiolka to... <coughs> O Jezu, jak się ucieszyłem! Mamy bizona! Który nie, nie mamy aż tak dużo w sumie amunicji, ale mamy bizona na tej kasecie, co jest? Amunicja do pistoletu maszynowego! Oddział Operacji Specjalnych, dyrektor Alan Dron i, i nadzorca Mia Winters. Najnowsze doniesienia wskazują, że, że jeśli Evelyn pozostanie w bieżącej lokalizacji, istnieje wysokie ryzyko, że zostanie porwana przez wrogą organizację. Wasza misja polega na prze-, e, przeniesieniu Evelyn do naszego oddziału w Ameryce Środkowej celem jej zabezpieczenia. Podczas misji po-, postępujcie zgodnie z następującymi zasadami. Cały czas odgrywają, e, odgrywajcie rolę opiekunów Evie, aby się wzb-, aby nie wzbudzić jej podejrz-, e, podejrzeń. Mo- <clears throat> Monitorujcie funkcje życiowe Evelyn za pomocą dostarczonego kodeksu genom-, genomowego. W obliczu nieuniknionej porażki zlikwidujcie dziewczynkę.
No dobra, czyli już wiemy skąd, skąd yy, Mia ma tą fiolkę i wiemy, że ona była na tym wraku. No dobra. O, jest i skrzynka. To tutaj jest zapis? Halo? Jest tutaj safe? Ty, bo jest skrzynka w ogóle. O, miałem nadzieję, że będziemy mieć wszystkie rzeczy, które mieliśmy Ethanem, nie wiem czemu. <clears throat> Dobra. Mamy te rzeczy. Co to jest w ogóle za gość? <clears throat> No dobra, my to mamy. Tu jest jakiś telewizor. No i dobra, trzeba będzie się poruszać po statku, no ale tutaj chyba skończymy odcineczek, co? Bo już mamy prawie trzydzieści minut, więc y, będziemy kontynuować w kolejnym. Ale Jezu, mamy bizonka. Dobra, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Jeśli on wam się spodobał, to komentujcie, subujcie i oceniajcie. Do usłyszenia, trzymajcie się, no i cześć.